Cześć, z tej strony Numizmatyk. Dzisiejszy filmik będzie na temat nowej monety, która za niedługo trafi do sprzedaży. Mowa tutaj o monecie okolicznościowej Zamek w Mosznej. Jest to moneta, która należy do serii Odkryj Polskę. Jest to już piętnasta moneta z tej serii. Nominał tej monety to pięć złotych. Jest to już dwudziesta druga moneta o tym nominale. Moneta, jak poprzednie monety z tej serii, są wykonane z dwóch stopów. Pierścień jest z miedzioniklu, a środek jest wykonany z tak zwanego brązalu. Średnica tej monety to dwadzieścia cztery milimetry. Waga tej monety to sześć i pięćdziesiąt cztery setne grama. Wykonana jest stemplem zwykłym. Przewidywany nakład to milion sztuk. Rant moletowany nieregularnie, na boku ośmiokrotnie powtórzony napis N B P, co drugi odwrócony o sto osiemdziesiąt stopni, rozdzielony gwiazdkami. Dodatkowo moneta ta posiada efekt kątowy. Data emisji to dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Cena emisyjna pięć złotych. Na rewersie, na wyodrębnionej płaszczyźnie w kształcie koła wypełnionej falistymi liniami wizerunek zamku w Mosznej od strony wschodniej, częściowo przechodzący na otok monety. U góry półkolem napis Zamek w Mosznej. Z prawej strony u dołu, wzdłuż krawędzi, wyodrębnione pole, na którym w zależności od kąta patrzenia jest widoczny napis N B P albo rok dwa tysiące dwudziesty drugi. To jest właśnie ten efekt kątowy. Projektantem rewersu jest Paweł Pietras. Na awersie, centralnie na wyodrębnionej płaszczyźnie w kształcie koła wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej. Poniżej orła półkolem oznaczenie roku emisji dwa tysiące dwudziesty drugi. W otoku u góry półkolem napis Rzeczpospolita Polska. U dołu półkolem napis pięć złotych, poprzedzony oraz zakończony perełką. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. Projektantem awersu jest Dobrachna Surajewska. Przypominam jeszcze raz, data emisji to dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, cena emisyjna pięć złotych. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy zbieracie tą serię i czy planujecie zakupić tą monetę. Ja osobiście zbieram monety okolicznościowe pięciozłotowe, dlatego planuję kupić tą monetę. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.